Tak to zawsze było i
Co się stało?
Ja się przedstawię. Starszy posterunkowy Dariusz Kot, Komenda Wojewódzka Opole.
Co potrzeba?
Pana nie prowadzimy czynności, pan może odejść.
Słucham. Muszę?
Tak, no bo przeszkadza mi pan teraz w tym momencie.
Gdzie mam odejść?
Tutaj.
W swoim kierunku. Dobrze, tak jak widziałem, robił pan zdjęcia na lotnisko.
No oczywiście, że nie robiłem, proszę pana, bo robiłem zdjęcia do góry.
No jak nie? Dobrze, ale zaraz będziemy oglądać tutaj
No to niech pan pokaże w aparacie.
Na, na tle,
zdjęcia też.
Jak jest możliwość, to byśmy chcieli zobaczyć.
na tle chmur. W tej chwili nie ma możliwości, bo jest w aparacie włączona kamera, proszę pana. Interwencja jest przeze mnie nagrywana.
Dobrze, przez nas też.
I co w związku z tym? I co w związku z tym, jak się nie dam wylegitymować? Proszę pana, nie możecie, nie możecie panowie zabronić robienia zdjęć
Ja tylko chcę, ja tylko chcę widzieć, czy... Dobrze, ja, wie, ja wiem, ja wiem o tym,
Ale ja tego panu nie
samolotu.
ale ja wiem o tym.
zabroniłem. Wie pan co?
Ja tylko chcę zobaczyć, czy pan zrobił jakieś zdjęcia sprzętu wojskowemu.
No ale proszę pana, nie zobaczy, nie zobaczy pan zdjęcia, bo jest w tej chwili kamera włączona.
I infrastruktury.
No to może pan wyłączyć tą kamerę.
Nie wyłączę,
Dlaczego?
ponieważ nagrywam interwencję w celu własnego bezpieczeństwa. Proszę pana, nie może, nie może, nie mo, nie może pan łamać prawa, zaglądając, zaglądając do, do mojego aparatu i w moje zdjęcia.
Dobrze, pan jest bezpieczny. Ja panu nic nie będę robił. Ale ja nie łamię prawa.
Zdjęcia są prywatne.
No dobrze, wiem.
Są prywatne do momentu, kiedy pan nie robi zdjęć infrastruktury krytycznej.
Proszę pana, to, że ja skierowałem obiektyw tam, bo jest akurat ładna pogoda i samolot był na tle fajnych chmur, to nie znaczy, że ja sfotografowałem infrastrukturę krytyczną.
Dlatego chciałbym zobaczyć zdjęcie. Jak tam nic nie ma, to się rozchodzimy i
Dokładnie.
Nie zobaczy pan zdjęcia.
sprawie.
Dlaczego pan to utrudnia nam?
Ale ja wam nie utrudniam. Ja po
No jak to nie?
Nami sobie załatwilibyśmy to tak jak należy i by było po temacie.
prostu...
Możemy zobaczyć ostatnie zdjęcie?
No pewnie, że nie, bo kamera jest włączona.
No to tu pan wyłączy kamerę na chwilę i...
No po co wyłączać?
Pan wyłączy, pokaże i tyle.
A po co pan to nagrywa w ogóle?
No bo panowie łamiecie prawo.
E,
Ja panu powiedziałem, że pan nie może zaglądać w mój aparat i zdjęcia, które ja wykonałem.
Wie pan co, no...
Zgadza się?
No zgadza się.
Wie pan co, no ja w chwili obecnej chcę tylko zobaczyć, czy pan nie zrobił zdjęcia, które mnie interesuje. Jeżeli jego tam nie będzie, to się rozchodzimy.
No pewnie, że nie będzie, bo samolot był w górze.
No. No to proszę tylko pokazać, rozchodzimy się i, i nie ma tematu, no.
No przed chwilą pan chciał legitymować, już pan nie chce legitymować, tylko pan chce odchodzić i zobaczyć tylko zdjęcie?
Znaczy, wie pan co, zasadniczo chodzi o to, że my tu wykonujemy zadania, które zostały przez nas zlecone.
Ja wiem, że wykonujecie zadania. Ja też swoje zadanie wykonałem.
Ja chcę się tylko upewnić, ja też chcę się upewnić tylko i wyłącznie, czy pan zrobił zdjęcie, którego pan nie mógł zrobić i tyle.
No pewnie, że nie zrobiłem, bo nie fotografuję infrastruktury krytycznej.
No to
Miał pan skierowany obiektyw w stronę lotniska,
tylko się
No
więc nie wiadomo,
upewnimy,
oczywiście,
co tam widać.
no, no, mamy,
że jest, był
No.
uzasa- mamy, uzasad- mamy uzasadnione podejrzenie, że być może coś tam było widać.
skierowany w stronę lotniska, ale nie był skierowany na...
Zobaczymy, co jest na zdjęciu i się rozchodzimy. To, to, to nie chodzi o to, że ja będę pana zdjęcia oglądał, bo pan może mieć setki tysięcy zdjęć. Mnie one nie interesują. Mnie interesują te, które mogą dotyczyć, mówię, infra- infrastruktury krytycznej.
No oczywiście, że mam.
I nic więcej, naprawdę.
Ja panu powtarzam, ja panu powtarzam, że nie sfotografowałem infrastruktury krytycznej.
No dobrze, no to ja chcę się tylko upewnić. Czy może pan okazać to zdjęcie?
Ale pan nie może zaglądać w mój aparat. Po prostu światło polskiego prawa nie przewiduje czegoś takiego, że funkcjonariusz może cokolwiek sprawdzać. Może pod kilkoma warunkami, ale to wiecie panowie, z czym to się wiąże.
No tak, no tak, no, no wie pan co, no to tu nie chodzi nam o to, no mówię, no zobaczymy i się rozchodzimy, tak? Skoro pan twierdzi, że, że, że no nie zostało sfotografowane, potwierdzamy to i, i się rozchodzimy, tak?
No ale to i tak się rozejdziemy bez żadnej kontroli. No bo nie macie panowie takiego prawa, no. Ja tu rozmawiałem nieraz z żołnierzami, z wyższymi sferami od was. Nie ma czegoś takiego jak sprawdzanie i t p, i tak dalej, bezpodstawne legitymowanie. Bo nasza rozmowa dzisiejsza jest bezpodstawna. Zgadza się? No zgadza się, czy się nie zgadza?
No niestety, no ale muszę panu no, przyznać rację, no, że tak jest, no.
No, no to...
Coś, coś zrobili z, yy, nie do końca tak, jak powinno być, no.
No i właśnie dlatego, no rozejdziemy się czy tak, czy tak. No macie panowie ostatnią szansę wezwania S K W, ale numer do S K W ja wam mogę podać na pamięć, bo to widocznie do innego gościa dzwonicie.
Chyba, że to...
By, był pan nieraz już legitymowany?
Byłem.
No to...
Byłem.
Z czym? W związku?
W związku z fotografowaniem.
No, no.
Dobra, to wie pan co? Eee, pff,
No co?
zrobimy tak. Skoro pan już był nieraz.
Panowie wiedzą z wojska, co ja robię, gdzie ja robię.
A pan do celów prywatnych sobie robi, tak?
To oczywiście.
No. Można wyłączyć nagrywanie.
No, gitara, no.
Ale kto może wyłączyć? Ja nagrywam do końca.
Dobrze, no. Długo pan już tutaj przyjeżdża?
Bardzo długo.
Od samego początku. To jak już przekształcili to lotnisko, tak?
Jeszcze wcześniej.
Jasna sprawa. Pan tu gdzieś mieszka w okolicy?
Tak, bliziutko.
Bliziutko, tak?
A niech mi pan tak powie prywatnie teraz, bo tutaj dużo widzę y, osób robi właśnie te zdjęcia prywatne tym y, samolotom.
W, jaki, w jakich to jest celach robione?
W celach hobbystycznych
Hobbystycznych?
Hobbystycznych.
oczywiście.
Jasne.
No bo tego ostatnio się zastanawiałem, myślałem, że może do jakichś kalendarzy czy do czegoś, czasopis.
Jakiś gazet?
Robią ci, co mają profesjonalny sprzęt, robią sobie książki, robią,
No tacy ostatnio tutaj byli ostatnio tacy,
Taki z
robią.
no.
brodą był pan. Rozmawialiśmy z nim chwilę.
No, on w tej chwili był.
Taki, on tam często stał.
Wiem, no ja byłem wczoraj z nim.
On tam właśnie często stoi, no.
On z tej samej miejscowości pochodzi co ja.
Aha.
No.
Także jego dane też są w S K W i moje są. I...
Tak, tak, no tylko że z tamtym panem, że tak powiem, żeśmy rozmawiali, to pan wie, że o co chodzi.
Dobra, nic tu pomysł.
No niestety takie, takie mamy czasy i no, musimy działać w świetle prawa.
No, no, dokładnie.
No ja nie fotografuję tego, samolot był w górze. Dwa zdjęcia zostały wykonane na zachodzie słońca przy fajnych chmurach. Nie ma infrastruktury krytycznej, zresztą tu nawet nic nie widać.
No.
Dobra.
Dobra, z naszej strony to wszystko.
W takim razie, jak pan tak mówi, to wszystko z naszej strony.
Do widzenia. Miłego wieczoru.
Do widzenia, wzajemnie.